W poprzedniej części, czyli w odcinku pięćset trzydziestym piątym, pokazywałem formułę, której zadaniem było znaleźć produkt, dla którego cena najbardziej się zmieniła na plus lub na minus. I tam wykorzystywaliśmy kolumnę pomocniczą. W tym filmie pokażę Ci, jak zrobić to samo bez kolumny pomocniczej. Będzie to wymagało od nas formuły tablicowej. Do dzieła. Więc po pierwsze, użyję ponownie, podobnie jak tam w tym poprzednim odcinku, również funkcji jeżeli i powiem tej funkcji jeżeli, aby sprawdziła również, czy wartość bezwzględna z tych zmian, więc te zmiany tych cen wyliczę w pamięci. Więc powiem Excelowi, użyj funkcji modułu liczby i teraz powiem Excelowi, że użyj również funkcji min i teraz minimum będzie policzone dla takiej tablicy minus taka tablica. Więc w ten sposób tutaj uzyskujemy tablicę z jakimiś wartościami, tymi dodatnimi lub ujemnymi. Zresztą sprawdźmy to. Podświetliłem ten, te dwa zakresy, tę operację na tych dwóch zakresach. F dziewięć, tak jak powiedziałem, mam tablicę z wartościami dodatnimi i ujemnymi. kontrol Z, aby się z tego wycofać. I teraz zamykam nawias od funkcji min i zamykam nawias od funkcji moduł liczby. Funkcja min zagreguje tę operację, czyli wybierze z niej jedną wartość najniższą, a moduł liczby przyjmie wartość bezwzględną dla tej liczby, przerobi tę liczbę na wartość bezwzględną. I teraz sprawdzę, czy ta wartość najniższa, wartość, wartość bezwzględna z tej wartości najniższej jest większa niż max. Otwieram nawias i również max, maxowi powiem, aby od nowych cen odjął stare ceny, więc w tym momencie wchodzimy tutaj w operacje tablicowe. Każemy Excelowi wykonywać wewnątrz jakiejś funkcji operacje na tablicach. Zamykam nawias od tej funkcji max, średnik i teraz powiem Excelowi, że jeżeli tak będzie, czyli wartość bezwzględna z tej najniższej wartości będzie większa niż wartość maksymalna, to znaczy, że powinienem z tych, e, z tych różnic cen wybrać najniższą. Więc powiem Excelowi, użyj wówczas funkcji min i również wewnątrz funkcji min mówię, wykonuj tę operację od nowej ceny, odejmuj tę starszą cenę. Zamykam nawias, średnik. Teraz przeszedłem do argumentu wartość jeżeli fałsz w funkcji jeżeli i muszę powiedzieć, co ma funkcja jeżeli w przeciwnym razie e, zrobić, czyli jeżeli wartość bezwzględna z najniższej liczby nie jest jednak większa niż wartość maksymalna z tych, z tych różnic. Wówczas powiem Excelowi, że chciałbym mieć podaną wartość maksymalną z tych zmian, więc znowu te zmiany wyliczę w pamięci, więc od nowej ceny odejmuję te stare ceny. Zamykam nawias od funkcji max, zamykam nawias od funkcji jeżeli i teraz muszę całość na, na, zatwierdzić naciskając kontrol shift enter, bo tutaj mam wewnątrz sporo operacji tablicowych, więc tak zrobię. kontrol shift enter minus dwa osiemdziesiąt sześć. Teraz znalezienie, dla którego produktu taka, taka zmiana wystąpiła.
Żeby to zrobić, również użyję funkcji indeks. Powiem Excelowi, wybierz mi jedną z tych wartości, średnik. I teraz, aby określić, która z tych wartości będzie wybrana, muszę użyć funkcji, mogę użyć funkcji podaj pozycję. I teraz tej funkcji podaj pozycję powiem, żeby wyszukała mi wartości takiej, średnik, i tutaj nie mam znowu tej kolumny z różnicami, więc muszę tę kolumnę sobie zbudować tutaj w pamięci, więc znowu wchodzę w operacje tablicowe, czyli mówię Excelowi, od tej nowej ceny odejmij te wszystkie stare ceny. Więc w tym miejscu tutaj, w tym argumencie przeszukiwana tablica, znowu będę miał tę tablicę, w której są wartości ujemne i dodatnie, kontrol Z, aby się z tego wycofać. I teraz w elementach tej tablicy Excel mi powie, na której pozycji jest ten element, czyli wartość ta minus przecinek osiemdziesiąt, minus dwa przecinek osiemdziesiąt sześć. Ustawiam się na końcu, jeszcze typ porównania, więc naciskam średnik zero, aby powiedzieć funkcji podaj pozycję, żeby robiła wyszukiwanie dokładne. Dokładne dopasowanie tak naprawdę. Zamykam nawias od funkcji podaj pozycję, zamykam nawias od funkcji indeks. Tutaj wewnątrz, w tym miejscu również wykonuję operacje tablicowe. Funkcja podaj pozycję ich tutaj nie obsługuje tak naturalnie, więc muszę powiedzieć Excelowi, że tutaj są wewnątrz operacje tablicowe i aby je zrozumiał, muszę nacisnąć kontrol shift Enter. Sprawdźmy, czy to działa. Zresztą przetestujmy też działanie tego. Wpiszę gdzieś starą cenę, na przykład pięć, a nową cenę wpiszę piętnaście. Czyli różnica jest, różnica jest o dziesięć i dla produktu F G cztery. Zróbmy coś na minusie. Stara cena czterdzieści jeden zero sześć, nowa załóżmy dwadzieścia. Więc Excel teraz mówi mi, że ok, największa zmiana to dla produktu W dziewięćdziesiąt dziewięć o minus dwadzieścia jeden przecinek zero sześć. Które rozwiązanie jest lepsze? Czy tamto z formułami, e, które wykorzystywały kolumnę pomocniczą, czy to bez kolumny pomocniczej? To wszystko zależy od sytuacji i od umiejętności.